Zadanie 23. Informator maturalny, matematyka 2024 na 2025. W kartezjańskim układzie współrzędnych x, y wykresy funkcji liniowych f od x równa się w nawiasie 2m dodać 7 za nawiasem x dodać 5 oraz g od x równe 3x nie mają punktów wspólnych, dla jakiego m. Z treści zadania wiemy, że mamy wykresy funkcji liniowych, a wykresem funkcji liniowej jest linia prosta. I te dwie proste, których wzory tutaj widzimy, nie mają ze sobą punktów wspólnych. Dwie proste nie mają punktów wspólnych, kiedy się nie przecinają. A nie przecinają się wtedy, kiedy są prostymi równoległymi, czyli gdy wyglądają mniej więcej tak. To są proste równoległe. Zatem w zadaniu wykorzystamy warunek na proste równoległe, który tutaj widzimy, a w tablicach matematycznych informacje te znajdziemy na stronie 24. Czyli tak, proste są równoległe, nie mają punktów wspólnych, kiedy spełniony jest warunek A1 równa się A2, czyli współczynniki kierunkowe obu funkcji muszą być takie same. Współczynnik kierunkowy jest to liczba stojąca przy x. Zatem tak, ile wynoszą współczynniki kierunkowe w naszych funkcjach? W pierwszej funkcji jest to liczba stojąca przy x i wynosi 2m dodać 7, to jest nasze A1. W drugiej funkcji A2 wynosi 3. Zatem z warunku równoległości prostych, czyli A1 równa się A2, przyrównujemy do siebie te nasze współczynniki z treści zadania. 2m dodać 7 musi być równe 3. I rozwiązujemy równanie, szukając naszego m, czyli 2m będzie równe 3, siódemkę przerzucamy ze zmianą znaku minus 7, czyli 2m wynosi minus 4. Podzielimy przez 2, czyli przy liczbę stojącą przy m przy niewiadomej, m wynosi minus 2. To jest odpowiedź do zadania. M równe minus 2 znajdujemy tutaj od razu w pierwszej odpowiedzi. Kończymy zadanie.